Przeprowadzimy teraz rozmowę z jednym z właścicieli zakładów pogrzebowych w Kościerzynie, panem Adamem Plutowskim. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Ja chciałem zapytać, jak wygląda w tej chwili organizacja pogrzebu, ponieważ jak wszyscy wiemy, ustawa o epidemii narzuca bezwzględny limit uczestniczących także w pogrzebach w ilości maksymalnie pięć osób.
Tak, to diametralnie tutaj w Kościerzynie zmieniło się od wczoraj. Jak pewnie większość z Państwa wie, <clears throat> nastąpiło ograniczenie zgromadzeń religijnych do pięciu osób. To też dotyczy bezpośrednio właśnie pochówków w obrzędzie katolickim. A takich zdecydowaną większość w Kościerzynie i tutaj u nas w, w powiecie, w okolicy mamy. Jest to o tyle trudne, że oprócz tej, mówię, dezorientacji, którą, którą pewnie w większości wszyscy czujemy, no nie, nie wiemy, czy mamy na pożegnanie tej osoby się wybrać, czy mamy zostać w domu.
Chodzi konkretnie o to, że w pogrzebie może uczestniczyć maksymalnie pięć osób, tak?
Tak, maksymalnie pięć osób. Mówimy, mówimy o przebywaniu tak naprawdę podczas mszy pogrzebowej w kościele.
A na cmentarzu?
Tak jak, jak no właśnie, na cmentarzu. No tutaj jak to potraktować? Czy to jest to zgromadzenie, gdzie będziemy w, od siebie stali w dużej odległości i nie będzie tego zgromadzenia, czy, czy będzie to zgromadzenie? Ciężko pewnie do końca to, to rozgraniczyć. Myślę, że zdrowy rozsądek tutaj jest jak najbardziej potrzebny i musimy te środki ostrożności zachować. Natomiast taką kwestią, która pewnie będzie bardziej bolesna dla, dla rodzin zmarłych, jest to, że nie ma pożegnań. Te po-, pożegnania, one się tutaj w Kościerzynie nie odbywają. Jest nieczynna kaplica, ta przedpogrzebowa, która, która działa w, w szpitalu specjalistycznym, natomiast też nie ma zgody, no zresztą zrozumiałej ze strony księży, żeby trumnę otwierać w jakikolwiek, w jakimkolwiek momencie pogrzebu. Jest to o tyle trudne dla rodzin, że czasami no, wygląda to w ten sposób, że ktoś odchodzi, nie było czasu, żeby się z tym człowiekiem pożegnać, z jego ciałem. I tej możliwości nie ma niestety, bo odprowadzenie do grobu następuje przed mszą, a więc no, następuje złożenie ciała do grobu i potem odprawiana jest msza święta.
Czyli odwrotnie, jak było do tej pory, tak?
W takiej odwrotnej kolejności, jak, jak do tej pory teraz pogrzeby katolickie się odbywały, z tą stacją pierwszą właśnie pożegnania, z mszą i z, z odprowadzeniem później na końcu do, do miejsca spoczynku.
Czyli tak naprawdę jeszcze nie miał pan takiego pogrzebu w ograniczon- z ograniczoną ilością ludzi?
E, tak, już w tym tygodniu to, to nie było, to nie było w Kościerzynie, to było e, W Starych Polaszkach na cmentarzu, w Starej Kiszewie. No i niestety te, te widać no, podejście też naszego społeczeństwa, że ludzie jednak myślą o tym, mają świadomość, że to jest zagrożenie dla nas, dla nas wszystkich i no, tak licznie na pogrzebach jednak się nie pojawiają.
A ja chciałem jeszcze zapytać, jak z punktu widzenia zakładu pogrzebowego wygląda ten stan epidemii? Czy Państwo też stosujecie jakieś elementy zabezpieczające Waszych pracowników?
My, my ze swej strony, można powiedzieć tak, cały czas jednak w takim stanie podwyższonego zagrożenia i, i rygorze tym sanitarnym działaliśmy, bo zakłady pogrzebowe są poddane też takim szczególnym przepisom sanitarnym i cały czas to robiliśmy. No teraz myślę, że w tej chwili, jeśli mówimy o pochówku osób, które nie były zarażone koronawirusem, no też trzeba zachować jeszcze większą, myślę, ostrożność i, i te, te zasady takie, no, higieny, które do tej pory przecież stosowaliśmy, jeszcze, jeszcze bardziej ich pilnować. Natomiast jeśli chodzi o pochówki osób, które były zarażone koronawirusem, taki komunikat został już dwa tygodnie temu przez kościerski sanepid rozesłany do wszystkich zakładów pogrzebowych i to są, że tak powiem, inne przepisy, które, które temu towarzyszą, ale myślę, że na, tej, na tą chwilę nie, nie ma takiej potrzeby, żeby o tym na razie mówić.
Dziękuję Panu bardzo za rozmowę. Przypomnijmy, naszym rozmówcą był pan Adam Plutowski z zakładu pogrzebowego w Kościerzynie.
Dziękuję bardzo.